Zawsze jest to dysfunkcja chemiczna organizmu, która powoduje bardzo dziwne zachowanie pojedynczych jednostek. Niemniej jednak, jeżeli ta jednostka jest młoda, to jest przepiękne, a jak ta jednostka jest trochę starsza, to jest żałosne.
Czy ty wiesz, co to jest miłość?
Zacina.
A jak wygląda osoba zakochana?
Że jakiś chłopiec ma kwiat. Człowiek ma kwiat.
Asiu, co to jest miłość?
Na przykład jak ktoś bardzo, bardzo lubi i kogoś i się troszczy o niego, na przykład jak jest jakieś dziecko, to dorosły kocha to dziecko, bo jest dzieckiem.
Kiedy zastanawiam się, czym jest miłość, to dochodzę do wniosku, że łatwiej byłoby powiedzieć, czym nie jest, bo bardzo trudno zdefiniować to pojęcie. Nie bez powodu pisarze, reżyserzy, aktorzy tak często czynią je tematem swoich prac. A dla mnie? Dla mnie miłość to nie tylko drżenia, uśmiechy, radość, bicie serca, ale to także smutek i łzy, bo bez tego nikt by nie wiedział, czym jest.
Co to jest miłość?
Że na przykład ktoś od pierwszego ujrzenia może się zakochać.
A jak wygląda zakochana osoba?
Że można, że cały czas chodzić za drugą.
Dziewczyny, co to jest miłość?
To coś się kocha bardzo, bardzo.
A jak ona wygląda?
Uśmiechnięta i bardzo, bardzo zadowolona.
Coś jeszcze, dziewczyny? O! Co to jest miłość?
To jest takie coś, że ludzie się kochają?
A jak wygląda osoba zakochana?
Że
Mogłoby się wydawać, że jestem praktykiem miłości, ponieważ jestem ojcem szóstki dzieci, mężem jednej żony od 13 lat. Natomiast przede wszystkim jestem odbiorcą miłości. I z tej swojej perspektywy rodzinnej mógłbym powiedzieć, że miłość to jest przede wszystkim służba. I nie umiem wytłumaczyć, dlaczego tak jest, może jakby wytłumaczyć, żeby to lepiej zrozumieć. Natomiast na poparcie tej swojej tezy, która jest obecna w wielu miejscach, w religiach, filozofiach, posłużyłbym się cytatem, którego podobno nie mógłbym użyć, Miłosza, który w swoim wierszu Miłość mówi: nie ten najlepiej służy, kto rozumie.
Dziewczyny, co to jest miłość?
że ktoś kogoś bardzo i to bardzo I kocha.
Super. A jak waszym zdaniem wygląda osoba zakochana?
Dziwnie.
To chłopcy, co to jest miłość?
Śmiesznie. Że ktoś się z kimś kocha, troska. I ma serce w oczach, jak patrzy na panią.
Jakbyście mieli opisać osobę zakochaną, jak ona wygląda?
Że na przykład przynosi torby, że czegoś i chce, żeby się dziewczyna zakochała. Jest uśmiechnięty.
Super.
Dużo. I kocha kogoś i się całuje. No.
Miłość to jest żar, uczucie bardzo takie gorące, wielka taka siła, która pozwala tylko myśleć o tym, a wszystko inne odrzuca, mniej ważne jest, staje się mniej ważne. A ta miłość to jest właśnie to, co jest najważniejsze w tym momencie i dla tego człowieka, który to ma.
Co to jest miłość?
Że na przykład ktoś kogoś bardzo, bardzo kocha i się o siebie troszczą i przytulają się, dają sobie prezenty.
A jak wygląda osoba zakochana?
Robię różne głupie i śmieszne miny. Na przykład takie. I